Dawno niewidziany obiekt przy ulicy Konwiktorskiej gościł pierwszy sobotni półfinał Centralnej Ligi Juniorów, w którym zmierzyły się drużyny Polonii Warszawa i Lecha Poznań. Nieznacznym faworytem tego meczu byli Lechici, którzy zwyciężyli w dobrym stylu rozgrywki grupy zachodniej, zaś Polonia uplasowała się tuż za plecami warszawskiej Legii w grupie wschodniej. Mecz dobrze zaczął się dla polonistów, to pierwsza minuta i niedokładne przyjęcie Przemysława Płachety, które wybiło go tutaj z rytmu. Ta piłka odskoczyła mu, uciekła, no i już nie mógł nic z tej sytuacji wycisnąć młody zawodnik Polonii Warszawa. To odpowiedź Lecha Poznań. Z rzutu wolnego uderzał Jakub Serafin, no ale pewną interwencją popisał się Tomasz Kucz, zawodnik reprezentacji Polski do lat szesnastu, którym interesują się już kluby zagraniczne. Tutaj Kamil Szubertowski, kolejny rzut wolny i tym razem piłka po jego strzale trafia w słupek. No, to jest jedna z lepszych lewych nóg w roczniku dziewięć siedem w naszym kraju. Warto zapamiętać nazwisko Kamila Szubertowskiego. Odpowiedź Polonii Warszawa, ładnie ucieka tam prawym skrzydłem Aleksander Giczela, ale jeszcze lepsze wyjście z bramki Mateusza Lisa, także reprezentanta Polski do lat osiemnastu. Lechici próbowali kolejnych ataków. Tutaj ładnie rozciągnął tę akcję Sanocki do Kamila Jóźwiaka. Kamil Jóźwiak w niesamowitym dryblingu mija jednego, drugiego, trzeciego rywala. Uderza jeszcze na bramkę, ale dobrą, przytomną interwencją popisuje się po raz kolejny Tomasz Kucz. Ale taka iście brazylijska maniana w nogach Kamila Jóźwiaka. I to odpowiedź Polonii. Długa piłka od Urbańskiego do Płachety. Płacheta były sprinter, więc bezproblemowo wygrał ten pojedynek ze Spychałą. Dośrodkował w pole karne, no ale tutaj Giczela źle przyjął tę futbolówkę. Mateusz Spychała, kolejna akcja Lecha i po raz kolejny daje o sobie znać Kamil Jóźwiak i jego znakomita technika użytkowa. Jeszcze Jóźwiak z Kurbielem, no ale tutaj już za dużo ekwilibrystyki i nic z tej akcji już dobrego nie wyniknęło. Kamil Jóźwiak był niestrudzony w tych swoich dryblingach. Tutaj nawijał Bartosza Wybrańca jak tylko mógł, ale o ile to było efektowne, o tyle nie było zawsze efektywne. Tym razem piłkę przyjęli poloniści. Długa piłka do Płachety. Płacheta tutaj wyprzedził Spychałę, który no minął się z tą futbolówką. Jeszcze wyprzedził Mateusza Lisa, ale rozwiązał tę akcję w najgorszy z możliwych sposobów. Dobry mecz Przemysława Płacheta. On tutaj był zdecydowanie najjaśniejszym punktem w pierwszej połowie w drużynie Czarnych Koszul. Tutaj kolejna akcja Polonii i Kluska poszukał właśnie Płachety. No ale dobrze interweniował tam bardzo przytomnie Mateusz Spychała. To tyle, jeżeli chodzi o pierwszą część spotkania, bez bramek, ale widzimy, że na trybunach pojawiło się sporo znanych postaci, w tym także przymierzany do roli nowego właściciela klubu Radosław Majdan.
Druga połowa zaczęła się od groźnego strzału Bartosza Wybrańca i takiej efektownej na notę interwencji Mateusza Lisa. Odpowiedź Lecha Poznań znakomicie Kamil Szubertowski do wprowadzonego z ławki rezerwowych Janickiego. No ale tutaj Janicki poszukał partnerów na szesnastym metrze, tam jednak nikogo nie było. Kolejna akcja Lecha Poznań, Serafin ładnie rozciąga tę akcję do Kurbiela. Kurbiel ścina do środka, szuka jeszcze partnerów, znalazł Janickiego. Janicki w znakomitej sytuacji i na raty po raz kolejny Tomasz Kucz, ale dobra zmiana Janickiego, on wprowadził dużo ożywienia w poczynania Kolejorza. Tutaj widzimy odpowiedź Polonii Warszawa. Uderzał Giczela, były piłkarz Poznańskiej Akademii, ale dobrą interwencją popisał się Lis. Kolejna akcja Lecha, Gawron do Janickiego. No Janicki był wszędzie w tej drugiej połowie, pod grą był nieustannie i niestety jego strzał ląduje wysoko ponad bramką. Tutaj akcja Kolejorza, jest Kamil Jóźwiak. Jóźwiak dośrodkowuje w pole karne, główkuje tam jeszcze Gładosz, także wprowadzony z ławki rezerwowych, ale ten strzał był minimalnie niecelny. I minuta sześćdziesiąta, dobra akcja Spychały z Jóźwiakiem. To jest duet zawodników grających ze sobą także w reprezentacji Polski. Spychała w znakomitej sytuacji, z której po raz kolejny obronną ręką, a w zasadzie nogą wychodzi Tomasz Kucz. Bardzo dobra interwencja zawodnika, który prawdopodobnie po sezonie przeniesie się do Bayeru Leverkusen. Tu widzimy kolejną akcję i, i któż by inny, Przemysław Płacheta przy piłce ścina tę akcję do środka, dośrodkowuje w pole karne do Kluski. No ale Kluska pospieszył się z tym strzałem, zbyt nerwowo się zachował. No i Mateusz Lis nie miał najmniejszych problemów z interwencją. Tutaj jeszcze widzimy pokaz piłkarskiej magii w wykonaniu Płachety. Duży luz tego zawodnika z piłką przy nodze. I odpowiedź poznańskiego Lecha. Z rzutu wolnego uderza Janicki. No ale Tomasz Kucz nie miał najmniejszych problemów ze złapaniem tej piłki. Co się nie udało Janickiemu, udało się polonistom. Dośrodkowanie Wybrańca, mija się z piłką Lis. No i oznaczony numerem trzynastym Grzegorz Janiszewski otwiera wynik tego meczu, strzelając gola dla Polonii Warszawa. Duża niespodzianka przy Konwiktorskiej. Mało kto przed tym meczem stawiał, iż Polonia będzie w ogóle w stanie cokolwiek wskórać w tym dwumeczu. Nowe ustawienie z piątką obrońców zdaje jednak egzamin. Poloniści dzielnie bronili się już do końca meczu i ten wynik spotkania nie uległ zmianie, chociaż jeszcze widzieliśmy ostatnią groźną akcję Lecha, uderzał Jakub Serafin, no ale pieczętując swój dobry występ, Tomasz Kucz popisał się po raz kolejny bardzo dobrą interwencją. Polonia wygrywa z Lechem Poznań w pierwszym półfinale jeden do zera, no i z dużymi nadziejami na awans do finału uda się dziesiątego czerwca na rewanż do Poznania.
Piłka nożna jest grą w której wygrywa ten zespół, który strzeli więcej bramek. My może dzisiaj więcej sobie tych sytuacji stworzyliśmy. Mieliśmy kilka sytuacji, no nie potrafiliśmy tego zamienić na bramkę. Zespół gospodarzy tutaj Polonii wykorzystał stały fragment gry, no i zdobył bramkę.
Polonia was zaskoczyła tym ustawieniem swoim z piątką obrońców?
Znaczy, powiem tak, zakładaliśmy, że, że będziemy pewnie większość meczu prowadzili w ataku pozycyjnym i też to tak przez większą część meczu wyglądało, tak? Byli bardzo dobrze ustawieni taktycznie w obronie. Myślę, że tutaj no nie do końca, nie do końca my realizowaliśmy to, co sobie założyliśmy w fazie finalizacji.
To będą ciężkie trzy dni dla pana, podejrzewam.
No myślę, że już, już teraz rozpoczęliśmy przygotowanie do tego meczu rewanżowego. Na pewno wykorzystamy czas maksymalnie tak, żeby się przygotować do rewanżu i odrobić tą stratę tutaj z Warszawy.
Na pewno się cieszymy. Zmieniliśmy trochę taktykę na ten mecz. Widać, że wypaliła. Dobrze się w niej czuliśmy, odnaleźliśmy na pewno, na pewno się w niej. No i strzeliliśmy bramkę. Wydaje mi się, że Lech po prostu nie miał pomysłu na nas. I mecz może na remis, mecz może na remis jednak, jednak właśnie po stałym fragmencie gry zdobywamy bramkę i wygrywamy. Jedziemy na rewanż, żeby, żeby, żeby po prostu awansować do, do finału.
No właśnie, długo szlifowaliście to ustawienie z piątką defensorów?
Nie, nie wiem, czy długo, ważne, ważne że, że, że wyszło, wyszło tak, jak, tak jak powinno wyjść. Na pewno, na pewno nie, przed, przed, przed meczem nie czuliśmy się w nim zapewnie, jednak wyszliśmy teraz na mecz. Pokazaliśmy charakter, walkę, zaangażowanie, bo to jest najważniejsze i, i tak jak wygraliśmy jeden zero, tak jak było widać.